Czy warto przejmować się przeszłością? Yo.
Moi drodzy, pod poprzednimi odcinkami pojawiły się już pierwsze komentarze.
3.
Jak wiadomo, my odpowiadamy na wasze komentarze, poruszamy wasze problemy. Pojawiły się trzy takie komentarze z pytaniami. Poruszymy dzisiaj jeden, ale spokojnie. Wszystkie osoby, które czekają na naszą odpowiedź, bardzo nam miło. Poruszymy to w kolejnych odcinkach. Spokojnie, nie martwcie się, pamiętamy. A pierwszy komentarz, który poruszymy, zadała Gabrysia i brzmi on jak?
Czy warto pamiętać o przeszłości? Świetny komentarz. Myślę, że pytanie, które rodzi albo narodziło się już w głowach każdego z nas, bo każdy z nas miał styczność zderzyć się właśnie z przeszłością, czy to miał jakieś wyrzuty sumienia, czy się dręczył jakimiś swoimi różnymi zachowaniami, co mogło wpływać na stan tu i teraz, w sensie, że może się inaczej zachowywać i tego nie przepracował. Więc świetne pytanie, można by mówić i mówić.
No, można by było i myślę właśnie, tak jak mówiłeś, dużo osób się nad tym zastanawia i dużo osób też wspomina przeszłość.
Mhm.
Też na pewno znanym takim powiedzeniem jest, że warto żyć tu i teraz, ale powiedziałeś, że warto się przejmować, tak?
Że tak, to było w tamtym filmiku, co ucięliśmy, ale tak.
Że warto ją pamiętać.
Jeszcze nie zdążyłem tego powiedzieć w tym nagraniu, ale tak, faktycznie w poprzednim powiedziałem, że uważam, że warto się przejmować przeszłością, bo może być to głównym wyznacznikiem, bo co daje nam w sumie na początku przeszłość? Myślę, że przeszłość może nam dawać pewnego rodzaju feedback, czyli wyciągnąć wnioski z różnego zachowania. Czyli na przykład byłem niemiły dla jakiejś osoby, źle się zachowywałem w jakimś towarzystwie i jeżeli się tym przejmujemy, ale nie tak, że właśnie zamartwiamy, że o matko jedyna, jak ja byłem zły i niedobry, teraz w ogóle nie będę wychodził do ludzi, na przykład nie będę z nimi rozmawiał i żeby nie popełnić więcej tego błędu. No to myślę, że to jest skrajne i niedobre myślenie, ale myślenie w takim sensie, że to było złe i teraz chcę się zmienić, myślę, że to może być główną motywacją do tego, żeby się inaczej zachowywać, więc w tym wypadku warto pamiętać o przeszłości.
Okej, czyli warto pamiętać, ale się nie przejmować. Bo czym innym jest przejmowanie się, czyli udręczanie się tą przeszłością, rozpamiętywanie czegoś, co było złe, przygnębianie się nią, a czym innym jest pamiętanie, na przykład, że coś było nie tak, ale wyciągam z tego wniosek i teraz staram się zrobić coś inaczej. Bo do czego nas może doprowadzić takie przejmowanie się tym?
No właśnie, przejmowanie się może doprowadzić do stanów nawet depresyjnych.
Na pewno jakieś takie udręczanie się psychiczne i takie złe, początkowo na pewno złe samopoczucie.
Mhm. No i w ogóle ja zauważyłem, bo też mam takie rzeczy, że właśnie w sobie przepracowuję ciągle jakąś przeszłość, coś, co mnie dręczy, no to ci powiem, że wiele rzeczy, którymi się przejmowałem, to też wynikało, że tylko ja to zauważałem. Ludzie nie zwracali na to tak uwagi, jak ja potem sobie myślałem, kurczę, faktycznie mogłem na przykład tak nie żartować, albo mogłem tak nie mówić.
Czyli tylko ty zauważałeś to.
I to jest właśnie takie najgorsze chyba przejmowanie się.
No dokładnie, bo nawet nie raz, że nie ma czego poprawić, bo to była jakaś drobna rzecz, a dwa, że na nikogo to źle nie wpłynęło, więc tym bardziej nie ma co się tym przejmować.
Dokładnie. No ale możemy teraz wyobrazić sobie trudniejszą sytuację, że na przykład kogoś uraziliśmy jakimś słowem, albo jakieś rzeczy wpłynęły na nas tak, że w pewnym sensie na przykład mogliśmy zostać źle wychowani i mamy jakiś ból do kogoś.
Mhm. A, że taką przeszłość, że coś nam się stało.
Tak.
Dobra, no.
No i w takim wypadku co byś zrobił?
Ja uważam na pewno, że trzeba stawać w prawdzie i pamiętać o tej przyszłości. Właśnie tutaj trzeba podzielić to na dwie części takie. To, że ktoś nam coś złego zrobił i coś nas zabolało, i to, że my coś złego zrobiliśmy.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że to są dwa oddzielne aspekty. Jeśli ktoś nam coś zrobił złego, myślę, że trzeba tak się zachować. Nie wiem, czy tak bym się zachował i czy tak, na pewno też w pełni tak nie umiem, ale zaakceptować to, że tak się stało, że ktoś nam coś złego zrobił, jakaś krzywda nam się stała, przebaczyć tej osobie i jakby się uwolnić od tego przez to, że my wybaczymy, to już nie będziemy tak o tym pamiętać i zaakceptować tą sytuację, w której jesteśmy teraz. Czyli dajmy na to, nie wiem, każdy z nas w różnej rodzinie się wychowywał, ktoś, nie wiem, z rodzeństwa albo z rodziców jakoś negatywnie na nas wpłynął, to nie obwiniać tych sytuacji, tych osób, tylko stanąć z tym, co mamy teraz. Czyli zaakceptować to, że na przykład, nie wiem, wychowywaliśmy się w biedniejszej rodzinie, ale teraz jesteśmy taki, teraz mamy sprawę w swoich rękach.
Mhm. I jakby w każdej sytuacji można znaleźć tego wadę i zaletę. I można ją, i to od ciebie zależy, jak to wykorzystasz. Teraz obrasuję rzutem pamięci sytuację, kiedy w pracy pracowałem kiedyś właśnie tam z kobietami, to jedna <laughs> przyszła do nas i zawsze miała jakiś problem. Po prostu miała taką ranę w sercu, która rzutowała na innych. Do końca nie umiała ufać innym ludziom, Jak coś szło po nie jej myśli, to hejtowała innych. Patrząc z trzeciej osoby, czyli mnie wtedy, myślę, o co jej kurde chodzi? <laughs> Czemu ona taka jest? Czemu ona po prostu wszystkich tak hejtuje? Ona zawsze jakoś tam miała z tyłu głowy właśnie myśl o tym, co było kiedyś. A kiedyś została oszukana przez innych pracowników i była bardzo nieufna do nas, ludzi pracujących z nią. I temu nas wszystkich tak nie lubiła. <laughs> Jakby
Czyli właśnie ona pamiętała tą przeszłość, nie wybaczyła tym osobom i nie uwolniła się od tego i przez to negatywnie to wpływało na jej teraźniejszość.
tak. I wysłuchanie tej historii wprawiło we mnie to, że ja mogłem ją bardziej zrozumieć, bo rozumiałem, czemu ona jest taka, a ciężko jest jakby o czymś takim chyba zapomnieć. Ale to nie jest niemożliwe, w sensie zostawić przeszłość i zacząć nowe życie.
To nie jest łatwe, żeby tak wybaczyć i żeby zapomnieć o tej przeszłości, szczególnie no, jednych ludzi coś gorszego spotkało, innych coś mniej złego. Każdy ma inaczej, ale warto się starać, żeby to jakoś sobie radzić z tym. Ale właśnie, to jest jak ktoś nas skrzywdzi. A druga sytuacja jest taka, że my coś źle zrobiliśmy, czegoś nie dopilnowaliśmy, zawaliliśmy coś, albo kogoś też skrzywdziliśmy.
Okej.
I co ty byś wtedy zrobił? Jak ty uważasz? Jak do tego podejść?
No to wtedy najczęściej chyba się skłaniam do tego przejmowania się. No i co on wtedy zrobił? Głównie potraktowałbym to jako motywację. Zawsze coś takiego traktuję jako taką motywację do zmiany zachowania. No co?
No dobrze, ale u ciebie to jest środek motywacji, ale może takie przejmowanie się przerodzić się w taką negatywne myśli. Na przykład ja często miałem tak, że coś źle zrobiłem i przez to nie miałem, jakby dołowałem się tym, że coś mi nie wyszło albo do kogoś coś źle powiedziałem i mi się nie chciało nad tym pracować.
Mhm.
Jakby na tyle źle na mnie wpływały te myśli, że powodowały odwrotny skutek, czyli nie to, że mam motywację, tylko to, że nie chciało mi się nad tym pracować, że się dołowałem i miałem zły humor przez to.
Mhm. Okej. Okej.
I paradoksalnie, tak summa summarum wychodzi na to, że zamiast coś poprawić, to jeszcze bardziej można wpaść w dołek.
Okej. To ta cała sytuacja, pamiętanie o przeszłości, różnych sytuacjach w twoim życiu, co wpływają na to, że ty się przejmujesz sobą, swoim zachowaniem, można też odbić. Można po prostu starać się bardziej siebie akceptować, że to jest takie, no kurde, mam z tym problem, nie? Ale akceptuję go, akceptuję siebie w takim zachowaniu, bo jestem taki, nie?
No tak, czyli takie, tak kolokwialnie można nazwać podejście na luzaku. Jest takie powiedzenie mniej Czytane? Jest coś w tym, nie? Kojarzysz to powiedzenie? Nieważne. To jest brzydkie.
Pewnie jest.
<laughs> Często ludzie, którzy się nie przejmują tym, że coś im nie wyszło, że coś źle zrobili, raz, że mają lepszy humor, dwa, że są szczęśliwsi i więcej osiągają. Ale warto o tym pamiętać i być czułym na to, że coś nawaliliśmy, ale nie dołować się tym. Żeby właśnie tak jak ty robisz, żeby wyciągać wnioski i mieć motywację do tego, żeby to poprawić.
Mhm. Dokładnie. Podsumowując, warto jest pamiętać o przeszłości, jeżeli to jest motywacja do tego, żeby zmienić swoje postępowanie.
Nie warto jednak się nią przejmować, żeby nie wpadać w jeszcze większy dołek.
Warto jest też akceptować siebie. Dzięki temu możemy zwiększyć swój dystans do siebie i w ogóle pokochać cały świat.
<laughs> Oczywiście cieszymy się z każdego zadanego przez Was pytania. Na te pytania, na które jeszcze nie odpowiedzieliśmy, przyjdzie na to czas. Wy zadawajcie kolejne, a tymczasem
Kończymy, także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia.
wciskajcie dzwoneczek.
Cześć!